Case Drop kropka E U. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop kropka E U.
Siemanko, z tej strony pRedator, a w dzisiejszym odcineczku polecimy sobie od dwóch stówek do Flip Knife'a Gamma Dopplera. A jeśli wejdziecie w pierwszy link, który będziecie mieli w opisie, praktycznie za darmo możecie otworzyć sobie taką skrzyneczkę Silver jeden. No i co, na stronce macie też miłosny evencik. W tym do wygrania macie ponad trzydzieści tysięcy złotych. Za każde miejsce macie tutaj jakiegoś skinka. No i tak, za pierwsze miejsce macie Karambita Fade'a, za drugie M dziewięć Bayonet Gamma Doppler i za trzecie Bayonet Lore. I za serduszka macie tutaj takie karty z levelami. Następnie macie tutaj, tutaj też za serduszka takie zdrapki. Odkryjemy sobie ze dwie, mamy A W P Kapilary i Umpika. Później macie tutaj też walentynkę. Dajmy sobie tutaj powiedzmy siedemset dziewięćdziesiąt siedem serduszek. Ok, i mamy maga za trzy ziko. A więc przechodzimy sobie do ostatniej zakładeczki, czyli do maszyny skinów. Dajmy sobie dwa tysiące serduszek. Klikamy start, no i zobaczymy ile, jaką nagrodę dostaniemy za dwa tysiące serduszek. Małga za dziewięć ziko, więc całkiem git. I tak, mamy dwie stówki, więc na początek sobie otworzymy skrzyneczkę walentynki. Myślę, że dwie takie skrzyneczki będą git za dwadzieścia osiem złotych. Zobaczymy, co nam tutaj poleci. Kurde, jakby tutaj szybciej stanęło, to by było git. No tutaj niestety słabo, bo no prawie sześć złotych. Więc myślę, że walniemy sobie jedną skrzyneczkę Classified. Za trzy dyszki zobaczymy, co tutaj nam poleci. Ok, mamy A W P Fever Dream. Zobaczymy, w jakim stanie. dwadzieścia jeden osiemdziesiąt siedem, no też niestety na minus. Sobie może zjedźmy do skrzyneczek pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. A taka jedna skrzyneczka pięćdziesiąt procent Empress. Myślę, że będzie git. Jak nam poleci Empressik, to będziemy jak najbardziej na profit. Ale nam niestety siada kałaszek Safari Mesh, no więc nie fajnie. sześćdziesiąt jeden groszy. No i za to sześć dyszek myślę, że polecimy sobie już na skrzyneczki premium. Walnijmy może sobie taką skrzyneczkę fantazyjną. Za prawie pięć dyszek. Jakby tutaj koska poleciała, to w sumie większe szanse byśmy mieli. Ale mamy niestety naklejkę. Za trzy trzydzieści. Sprawdźmy może, ile mamy łącznie w balansie. czterdzieści siedem złotych niestety z dwóch stówek, także sporo na minus jesteśmy. Tak ryzykować dzisiaj nie będziemy za bardzo. Spróbujmy na półtora na gloczka. Nie z tego świata. Dajmy lewą stronę. Ok, siedzi. A z gloczka łasicy też dajmy na półtora. No, również dajmy na lewą.
Ścięło się coś chyba. A nie, dobra, siadło. Ja z tą naklejeczkę myślę, że na razy dwa sobie walnimy na pięć siedem Monkey Businessa i tym razem dajmy prawą. Ok, również siedzi. Auga z pięć siedem dajmy na półtora. Na W P P A P, a tym razem dajmy lewą. Również siedzi. Wszystko nam siada jak na razie, więc jakaś tam szanse są na tą koskę. Spróbujmy na P dwieście pięćdziesiąt daj pyska. Ok, też siedzi. Może spróbujmy z balansu. Myślę, że na takie pięć dyszek będzie git. Na Umpikę Monster Mashup dajmy cały balans, czyli piętnaście ziko około. Lewa strona z Crazy Modem. Zawsze to jakieś większe procenty będą na tą koskę, jeśli uspik nam siądzie. Lecimy sobie. Spaliło niestety. Wyłącznie mamy tutaj sześćdziesiąt siedem złotych. Czy daj pyska walnimy sobie jeszcze na razy dwa. Albo w sumie na tą momeczkę, prawa strona z Crazy Modem. Jeśli nam to siądzie, to sprzedamy sobie wszystko, pójdziemy jeszcze pootwierać skrzyneczki. Siedzi, ok. Także tak jak mówiłem, sprzedajmy sobie wszystko i pójdźmy jeszcze na skrzyneczki. dziewięćdziesiąt osiem złotych, no ponad stówka na minus. A myślę, że jakoś się uda nam odrobić. Walentynkę jedną walnimy. Zobaczymy, co nam po raz drugi poleci. Ok, mamy P dwieście pięćdziesiąt. Złoto osiemdziesiąt cztery, no też na minus niestety. Pójdźmy może sobie jeszcze raz na te skrzyneczki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Walnimy może sobie taką pięćdziesiąt procent Disruptor. Za dwadzieścia trzy ziko prawie. Może ten kałaszek nam siądzie. No też nie siedzi. Choć te kałaszki przeklęte jakieś. sześćdziesiąt jeden groszy. No sześć dyszek mamy niestety tylko. No może walnimy sobie pięć skrzyneczek Kula Miłości. Za osiemnaście ziko. Zobaczymy, czy tutaj nam zwróci. Lecimy. No i tak średnio, chociaż mamy emeczkę Atomic Alloy. Ok, trzydzieści osiem złotych. Tutaj wyszliśmy na profit, także jeszcze raz spróbujmy. Najlepszego skinka to można tutaj dropnąć pięć siedem. Kurde, tutaj wcześniej jakby się zatrzymał, to był proficik i to wciul. Tutaj dyszka, więc to sobie już zostawimy. Mamy jeszcze tutaj sześć dyszek w balansie. Że myślę, że walniemy sobie może skrzyneczkę D M G na oceanie. Na dwadzieścia trzy ziko. Fajnie było oczywiście, jakby koska poleciała. <clears throat> Ale mamy naklejeczkę. Za dyszkę, więc w sumie nie aż tak dużo na minus. Zostaną nam cztery dyszki, także dwie skrzyneczki papuszki nierozłączki. No i pójdziemy na upgrader. Po raz kolejny. Tutaj przynajmniej jeden czerwony skinek poleciał. Ok, mamy W P Electrify, więc w dobrym stanie będzie git. czterdzieści siedem złotych, no na plusik. Także znowu wrócimy sobie na upgrader. Te tańsze skinki walniemy sobie może na razy dziesięć. Na C Z Yellow Jacket, lewa strona z Crazy Modem. Zobaczymy, czy nam siądzie.
Spaliło, ok. Te dwa skinki dajmy na razy dwa na C Z, Tygrys, prawa z Crazy Modem. Ok, kręcimy i siedzi. Teraz może te dwa skinki dajmy sobie na razy pięć. No to jaka full injectora. A dajmy prawą z fastem. Spaliło, ok. Oj, te trzy skinki już myślę, że mamy tutaj sześćdziesiąt złotych, także na tamtą kostkę nie będziemy mie-, mieli za dużo procentów. Że myślę, że na taką nawaję na początek byśmy musieli zaryzykować. A dajmy również prawą. Ok, siedzi nam widzowie nawaja za dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Więc już możemy spróbować na tego Flip Knife'a. Mamy tutaj dziewiętnaście procent. Ale myślę, że w sumie dajmy, w sumie może zaryzykujmy na tego Flip Knife'a. Razy pięć to było na Flip Knife Marble Fade. Balansu tutaj za dużo nie ma, bo dziewięć groszy. Teraz siadła widzowie prawa, więc dajmy może lewą z Crazy Modem, zobaczymy, czy nam to siądzie. Oczywiście jak nam siądzie, to wyjdziemy na profit to spory. Także trzymajcie kciuki widzowie, no ale niestety tam spaliła, więc do następnego odcineczka, siemano.